Witamy Państwa. Leszek Socha, Joanna Świder w rozmowach pod tytułem dziesięć minut o gminie.
Ja mam do ciebie pytanie jako do dyktatora gminy.
Do dyktatora gminy. <laughs>
No jesteś dyktatorem. Wprowadzi...
Dyktatorem,
No taka powszechna opinia jest, że jesteś dyktatorem. Wprowadziłaś ze swojego komitetu wyborczego e, e, większość, większość w Radzie i powszechnie taka plotka krąży, że to ty inicjujesz niektóre rzeczy i postępowanie radnych, którzy ci towarzyszyli w wyborach.
no więcej rad, większość, więcej radnych niż, niż burmistrz.
No.
Otóż, otóż,
Ja, ja, ja znam prawdę, ale ludzie mogą nie znać i uważać cię za Pinocheta.
otóż proszę Państwa, nie. Prawda jest taka, że kiedy y, moi kandydaci na radnych wygrali z wybory w swoich okręgach w większości, tak, zresztą ja i tak jestem zadowolona bardzo ze swojego wyniku wyborczego, bo ja wygrałam w sześciu miejscowościach tej gminy.
Uzyskali suwerenność.
Także dziękuję Państwu za poparcie. No i radni z mojego komitetu, kiedy tylko okazało się, że oni będą w Radzie Gminy, a ja nie,
Mhm.
no mogę powiedzieć, że przestali się przejmować moją obecnością.
No ale no,
Zaczęli być samodzielni.
ich prawo.
No ich prawo, no ale takie są fakty, bo jeżeli ktoś jeszcze myśli, ludzie tego nie wiedzą, w związku z tym nagrywamy taki odcinek, żeby Państwu wyjaśnić.
Ale ludzie tego nie wiedzą. No, no ja przedstawiam tu lokalnego Pinocheta, czy tam jakby...
Tak, a to tak Pinochet, no, w cudzysłowie, także w cudzysłowie.
No. No.
Także nie, drodzy Państwo, no niestety pan przewodniczący Izydorczyk, który zaczął przewodzić Radzie Miejskiej, no, został samodzielną, samodzielną jednostką. Proszę sobie skojarzyć fakty, że kiedy Plac Wróblewskiego miał być sprzedany pod zabudowę jakiejś bzdurnej galerii, to radni z mojego komitetu głosowali za sprzedażą.
Ci to tak...
Dopiero później, po wielu naszych zabiegach, Myśmy od razu protestowali.
No to
Po wielu naszych zabiegach, po zebraniu tysiąca dwustu podpisów, zresztą ja nie zbierałam osobiście, aktywne osoby z naszej gminy zbierały te podpisy, zmieniły zdanie.
no i chwała im za to.
No ale jak mówię, nie ma, nie miałam od y, początku ukonstytuowania się rady na nic wpływu. Nikt już nie chciał ze mną rozmawiać.
No pan przewodniczący na pierwszej sesji nawet wstydził ci się kwiaty dać.
Y, tak, pan przewodniczący wstydził mi się kwiaty dać oficjalnie.
Wręczyć znaczy wręczyć.
Y, ja zrobiłam taki gest, wręczyłam kwiaty mężczyźnie, ale nie, było, no nie, nie wstydzę się tego.
No.
Dlaczego? Cieszyłam się ich sukcesem.
Zresztą, zresztą, zresztą na kolejnych sesjach pozwalam na linczowanie
Natomiast no, yy, tak, ja jestem recenzowana.
przewodniczącej,
Kiedy chcę zabrać głos na sesji, to najpierw muszę się wyspowiadać panu przewodniczącemu, co chcę powiedzieć.
że
To nie jest tak, że ja wchodzę i mówię to, co mam do powiedzenia. Kuriozalna sytuacja, kiedy ostatnio byłam na sesji pod koniec września, kiedy mówiłam o tych nieszczęsnych obiadach, które się należą naszym dzieciom, no to pan przewodniczący zabrał jako drugi głos i tłumaczył, że no być może będzie taka sytuacja, jak dzieci będą miały dofinansowane obiady, to zabraknie na gaz w szkołach.
czy przewodniczącego dzieci?
I może... Nie, nie przewodniczącego dzieci, nasze szkolne dzieci. Jak sfinansujemy obiady, do czego mają prawo, no to pan przewodniczący Izydorczyk powiedział, że być może zabraknie na opał i będzie nauczanie zdalne przez obiady. No takie różne hece się zdarzają.
O, to ciekawy wywód.
Także dementuję, dementuję, nie mam na nic wpływu, nikt ze mną nie rozmawia, nikt mnie yy, nie bierze pod uwagę.
I tak można powiedzieć, że górnicy mają wpływ na obiady,
Yy, tak, górnicy i gazownicy.
mają wpływ na obiady w szkole.
Na obiady w szkole, tak, tak. Także takie, tak postraszył.
Ale mogłem coś pokręcić. Mogłem, ja mogłem.
Także jak idę zabrać głos na sesji, to muszę powiedzieć, co chcę powiedzieć. Nie wiem, czy, czy pan przewodniczący się obawia, że tam, nie wiem, poprzewracam stołki i zrobię jakąś burdę, yy, będę wszczynała. No na pewno nie, bo to nie jest w moim stylu. No ale tak jest. I chcę, żeby państwo o tym wiedzieli.
Ale ja, ale ja zawsze w towarzystwie Asi jestem ostrożny mimo wszystko.
Yy, tak, tak. Yy, zalecam ostrożność.
No.
Zalecam ostrożność. Yy, nie przewracam stołków. Robię inne rzeczy.
O, a jakie?
A niech to pozostanie moją słodką tajemnicą. <laughs> Także, szanowni państwo, już teraz znacie prawdę.
No ale tak.
Po tym, jak moi radni zostali radnymi, no, mieli pełną samodzielność, nikt im nie krępował rąk, nikt im nie wkładał słów do ust, robili co chcieli. Bardzo mi jest przykro, że stracili większość. No widzimy, do czego ta y, samodzielność doprowadziła. Stracili większość w Radzie. Za chwilę, kiedy odbędą się wybory w Czernej, tam zdaje się na razie objawił się jeden kandydat y, i to będzie kandydat z poparcia burmistrza. Wtedy już opcja klub radnych, pewnie wejdzie do klubu, będzie miał przeważającą większość.
Fakt jest, fakt jest,
No i samodzielność doprowadziła właśnie do tego.
fakt jest, że szli do wyborów z hasłem głoszonych przez Joannę, z hasłami i tutaj uzyskali zaufanie wyborców, a później wyszło jak wyszło i mieli realną możliwość pokierowania gminą, bo po to jest rada.
Nie skorzystali z tej możliwości.
A burmistrz jest ze, swoim, ze swoimi urzędnikami, jest organem wykonawczym i, i rada mogła narzucić swoje wizje gospodarcze i różne rozwiązania i stracili tą szansę, zostali w jakiś sposób tam rozczłonkowani i nie ten, ale to już odbyło się poza,
Poza jakimkolwiek wpływem, poza moją jakąkolwiek ingerencją, moje dobre rady, myślę, znaczy moje rady nie były w ogóle wysłuchiwane.
poza Asią. No. A wiem,
No, ja tam się tym nie zrażam, szanowni państwo, dalej robię swoje, cokolwiek się nie wydarzy, to i tak robię swoje.
no ma Asia ładne poglądy na gminę, na, na wyciągnięcie z dołka tego, które się teraz wytworzy, znaczy dołka, Matko Boska. Piąte czy szóste miejsce na, od końca na sto sześćdziesiąt dziewięć gmin. Jaki to dołek? To jest jama, ja pierniczę.
Z katakumby.
Nie ma takiej bomby, która taki dół zrobi.
Katakumby.
My jeszcze trochę zejdziemy do podziemia jako gmina.
Może jądro ziemi?
Z tymi jądrami to tutaj za dużo w tej, w tej gminie, która o tym może z tymi...
Za dużo, za dużo. Nie no, temat, zostawmy temat jąder do i budowy geologicznej skorup- planety.
Ja, ja nie chcę ten, nie, nie chcę być uznany za wariata, ale ja się dziwię, dlaczego nie, nie dyskutujemy w gminie o samowystarczalności energetycznej. To są, to są rzeczy, które powinno się w tej chwili dyskutować, a nie wstydzić się, że jesteśmy na przedostatnim.
Ale powiedzieliśmy, doba ma dwadzieścia cztery godziny tylko. Jeżeli ktoś się zajmuje y, pozywaniem do sądu, szukaniem I P, y, przejmowaniem większości w Radzie, no to ta doba się kończy.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy moja łysina ściąga y, y, uwagę na, na obraz i otoczenie, ale tam po lewej stronie głowy Asi jest napis, którym się utożsamiamy bardzo mocno.
No nie ma czasu na inne działalności. Pioruny. Stop przemocy domowej. No wzrost przemocy domowej w naszej gminie, przeciwdziałanie.
Myślałem, że o wzrost chodzi.
Nie, wzrost ilości y, przemocy domowej, niebieskie karty i tak dalej.
To, to ja ten wzrost, ja ten wzrost mam dosyć podły.
Utożsamiamy się z tym hasłem i mówimy Stop agresorom.
No. Także, także nie, Asia nie jest dyktatorem, Asia nie, nie, nie.
Nie jest Pinochetem.
Na pewno jest satysfakcja, że to, co głosiła w czasie wyborów, uzyskało takie uznanie, że ludzie jednocześnie zaufali otoczeniu jako kandydata na burmistrza. No i na tym koniec. No, każdy, każdy z nich ma suwerenność. A to, co już kiedyś przestrzegałem, to jest to, jest to, że każdy wójt steruje sobie radą w ten sposób, że będziesz grzeczny, no to ci damy lampę we wsi.
Tak, będziesz grzeczny, dostaniesz kawałek chodnika, trochę asfaltu.
Będziesz grzeczny, dostaniesz kawałek chodnika.
Tak to się dzieje.
A, a tutaj tak, ludzie postrzegają na przykład, ja cały czas mówię, że sport to jest niesamowita sprawa dla młodzieży. I, i teraz rozmawiam w Zebrzydowej z ludźmi. Ogromne pieniądze idą na płytę, owszem, dobrze, ale jednocześnie ludzie to od razu prze, no, przekierowują, że nie ma chodników, że dzieci idą do Nowej Wsi po bardzo nie, niedobrej drodze, niebezpiecznej. Ja tamten...
W tamtym roku Stowarzyszenie VE-TO złożyło wniosek do budżetu gminy o budowę tej brakującej części chodnika. No jak Państwo widzicie, wniosek nie został uwzględniony.
Może, może, bo, bo, bo my nie jesteśmy lubiani.
W tym roku Stowarzyszenie VE-TO z mieszkańcami Wyklot złożyło y, wniosek do budżetu o oświetlenie jednej z ulic.
A jak, ma, jak nas można nie lubić?
Nie wiemy, co się wydarzy z tym wnioskiem, czy zostanie umieszczony w budżecie.
No, nie unikaj pytania.
Jak nas można nie... Ja nie wiem, jak nas można nie lubić. Właśnie y, ja potrafię udzielić odpowiedzi na większość pytań, jakie się mi zadaje, a na to nie.
Ale chytry jestem, Jezu.
A lis? Lis? Jak nas można nie lubić?
Łysy, ły, łysy lis.
Jak nas można nie lubić? Też, też nie wiem. Po prostu nie wiem.
Nie, nie, bo to jest za, <laughs> za dużo takiego zacieśnienia i to jest takie, jakby powiedzieć, przedszkole. No, no, on mnie nie lubi, to mu nie dam, no. Proszę pani, masz to w szkole. On się bije, on się przezywa.
Nie, to już nie na moim, to już ja uczę starsze dzieci, to już tak nie ma takich, to te młodsze, być może tam tak się dzieje.
Nie?
Także
No i tak tyle, tyle, jeżeli chodzi o dyktaturę Asi w gminie i tyle.
nie było, nie ma i nie będzie dyktatury i tym optymistycznym
No i to, i to są, to są dorośli ludzie, oni odpowiadają przed swoimi wyborcami we wsiach i, i tam starają się na swój sposób się przebić. No ale Ale to, że może, może że, że to jest od ciebie, może też tam nie idzie to za bardzo dobrze.
Nie, ludzie jeszcze pamiętają, a może ode mnie, ale ludzie jeszcze pamiętają. Mam nadzieję, że nie zapomną. A co zrobili radni, jak zadecydowali, jak prowadzili, jaką politykę prowadzili, to już proszę rozliczyć radnych.
No ale no, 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 no mamy to, to, to przedostatnie, nie, piąte miejsce od końca. No to ktoś mi powiedział, no ale nie ostatnie.
No wszystko przed nami. Jak to będzie ta tendencja, kto wie?
Jeszcze tam parę, parę punktów w dół jest jeszcze.
Parę punktów, jeszcze pięć punktów w dół. Także tym optymistycznym akcentem zakończymy i do następnego tygodnia. Do widzenia.
Zamykam się w jednym z ośmiu wymiarów mojej wyobraźni, mojej wyobraźni. Tam, gdzie wczoraj boli coraz mniej, bo jestem sam tam.